W dzisiejszym odcinku przegląd festiwalu Fortnite. Gdy spojrzymy do zadań, pojawiły się nowe Metallica Bis. Mamy tu cele dodatkowe. Musimy ukończyć trzy zadania, potem pięć, siedem i dziewięć, aby dostać nagrody. Ale najpierw sprawdźmy, jakie to zadania. Zdobądź co najmniej dwie gwiazdki, grając utwór Metalliki na wokalu. To mamy etap pierwszy z dwóch. Potem dalej również pierwszy etap z dwóch, tylko na instrumencie prowadzącym, na perkusji. Oraz zdobądź również co najmniej dwie gwiazdki, grając utwór Metalliki, tym razem na basie. Ale to nie wszystko, bo na scenie dżemu Fortnite mamy również zadania dżemuj na dachu Megaplexu, dżemuj na dachu fabryki dźwięku oraz dżemuj w budynkach gospodarczych przy fabryce dźwięku. A teraz spójrzmy na nagrody nieco bliżej. Mamy awans o poziom. Zwiększa poziom w sezonie Battle Royale. Ikona sztandaru. Nowa ikona dla Twojego sztandaru. Możesz ją przypisać w szafce. Finał o zmroku. Ekran wczytywania. Jak dawać czadu, to w blasku zachodzącego słońca. Mamy również drugi ekran wczytywania. Szał na scenie głównej. Sprintuj na scenę główną. Oraz sezonowe punkty doświadczenia używane do zwiększenia poziomu w sezonie Fortnite. Aktualizacja zadań. Etapy drugie. Zdobądź co najmniej trzy gwiazdki zespołu, grając utwór Metalliki na wokalu. Traf sto nut, grając utwór Metalliki na instrumencie prowadzącym.
Zdobądź serię czterdziestu nut, grając utwór Metalliki na perkusji oraz zdobądź co najmniej trzy gwiazdki, grając utwór Metalliki na basie. Jeśli chodzi o scenę dżemu, to jeśli wykonamy poprzednie trzy zadania, nie pojawiają się już żadne nowe. Teraz, gdy zadania już są wykonane, możemy spojrzeć jeszcze bliżej na to, jak prezentują się nagrody. W tym celu jesteśmy właśnie w szafce, udajemy się do lobby. Mamy tu ikonę sztandaru, tutaj już wybraną. Możemy oczywiście dowolnie zmieniać jej kolor, na jaki tylko byśmy chcieli. Mamy również ekrany wczytywania. Finał o zmroku, pełny ekran. Tak się prezentuje w pełnej krasie. Mamy jeszcze drugi ekran wczytywania, szał na scenie głównej i prezentuje się on tak.